Cześć kochani, witajcie z Nepalu. <laughs> Pokażę Wam teraz, ponieważ jestem w Boudha Stupa, w miejscu, które jest najświętszym i najważniejszym miejscu dla buddystów. Pokażę Wam je teraz, ponieważ jest przepięknie. Uważam, że ono jest w ogóle najpiękniejsze właśnie wieczorem, kiedy ludzie zapalają światełka, kiedy zapalają świeczki w intencjach różnych um, i unosi się w powietrzu cudowny zapach różnych kadzideł. Ludzie chodzą wokół stupy i odmawiają kory, mantry. No i zobaczcie sami, jak to wygląda. Księżyc dzisiaj pięknie widać nad stupą. To jest naprawdę coś magicznego i naprawdę pięknego. <laughs> Zobaczcie. Okej. <laughs> Okay. To jest niezwykłe miejsce. No i słuchajcie, gdzie ja mogłam wylądować, jak nie tutaj. <laughs> Bo jest to miejsce, dzięki któremu w życiu już wiele razy odkryłam bardzo dobre dla siebie rzeczy, cudowne wnioski. Więc gdzie jechać, jak nie tutaj? Gdzie buddyści wierzą w to, że stupa jest takim magicznym miejscem, świętym miejscem, w którym, wiecie, tu w ogóle jest taki naprawdę niesamowity klimat. Czuć, że tu ludzie chodzą wokół, modlą się, mantrują i jest dużo dobrej energii, dużo dobrej intencji. Mówi się, że jest to miejsce, do którego ludzie przyjeżdżają z całego świata po to, żeby prosić, aby ich marzenia i różnego rodzaju życzenia się spełniały. No więc ja jestem tutaj ponownie, tak jak w każdym najważniejszym momencie mojego życia. Dzięki tym podróżom do Nepalu e, naprawdę zadziało się w moim życiu wiele cudownych rzeczy i odkryć. I gdyby nie te podróże, dzisiaj na pewno nie byłabym tym, kim jestem i nie byłabym w tym miejscu, więc jestem za to bardzo wdzięczna i cieszę się bardzo, że jestem znowu tutaj. No i myślę, że ta podróż również teraz będzie dla mnie owocna i obfita w wiele odkryć i cudownych rzeczy. Ale dzisiaj chciałam Wam powiedzieć takiej jednej rzeczy, bo mm, jak dzisiaj również właśnie robiłam mm, kory, mantrowałam sobie wokół stupy, to przyszła do mnie taka rzecz, że wiecie, bardzo często jest tak, um, że mówi się dosyć dużo o tak zwanej fali hejtu. Nie? Dużo jest o tym, mówi się o fala hejtu, fala hejtu przyszła e, i gdzieś tam kto rzeczywiście publicznie coś robi, bardzo często się na to e, po prostu wystawia. Gdzieś jest to nieuniknione. Ale ja dzisiaj pomyślałam sobie, że a może tak, słuchajcie, Zamiast tej fali hejtu rozmawiajmy i powiększajmy falę miłości. Hmm? Bo o tym mniej się mówi, a jest to coś naprawdę cudownego. Powiększajmy falę miłości, nie falę hejtu. Jeśli one nawet do nas przychodzą i docierają, nie zajmujmy się nim, nie zajmujmy się nią. Powiększajmy falę miłości. I przypomniałam sobie o tym, jak w jednej z ostatnich sesji jeden z moich klientów, który postanowił zmienić swoje życie zawodowe, pracowaliśmy nad tym, co to ma być, w którą stronę ma iść. Oczywiście odpowiedź była, nie mam pojęcia, co to jeszcze będzie, ale utworzyły się pewne ramy. On utworzył pewne ramy. I jednym z podstawowych warunków tych ram było to, że na pewno jego przyszła praca i to, co będzie robił, będzie tworzyło, powiększało i tworzyło coraz więcej dobrej energii na świecie. I wiecie, tak sobie dzisiaj o tym przypomniałam, pomyślałam sobie dokładnie tak. Obojętnie, czy coś robisz, czy coś mówisz, czy y, wykonujesz różnego rodzaju działania, zastanów się nad tym, czy powiększasz falę dobrej energii i miłości tym, co robisz, tym, co mówisz, to w jaki sposób działasz. To również się tyczy, wiecie, tego, co robimy, to również też przede mną, bo przede mną dużo zmian. A propos, a propos pracy, a propos tego, czym się zajmujemy w życiu, co wykonujemy. I takie pytanie do mnie przyszło i myślę sobie, że ono jest warte tego, żeby je sobie zadać. Czy to, co robisz w życiu, to, czym się zajmujesz, czy to powiększa falę miłości i falę dobrej energii? Czy to pomnaża dobrą energię na świecie i w życiu? To, czym się zajmujesz. Jeśli nie, to rzuć to dzisiaj natychmiast. <laughs> I zrób wszystko, żeby tak było. Ja tak zrobię. Mam poczucie też, że robiłam tak do tej pory, ale chcę teraz, żeby to, co będę robić, jeszcze bardziej powiększało falę miłości w moim życiu i w życiu innych ludzi. I tak sobie dzisiaj z tym jestem i chciałam wam się, właśnie się z wami tym podzielić. Sprawdzaj, czy to, co mówisz, to, co robisz, jakie działania podejmujesz, kim jesteś, czy to pomnaża dobrą energię i miłość w życiu twoim i innych ludzi, czy też nie, czy też odwrotnie. No to kochani, jeszcze raz spojrzymy sobie na, jeszcze raz spojrzenie na stupę, która po prostu odbija blask księżyca, jest po prostu przepięknie. I do zobaczenia.